Cześć, nazywam się dr Paulina Górska, jestem dietetyczką kliniczną, specjalizuję się głównie w diecie, suplementacji, ziołach polecanych przy chorobach kobiecych, PCOS, endometriozie, niepłodności, a także staraniach o ciąży po 30. Dlaczego po 30? Bo to jest grupa ze specjalnymi potrzebami. A skoro o potrzebach mowa, to nie chcę już dłużej opowiadać o sobie, tylko skupić się na tym, że ty tu jesteś w związku ze swoimi potrzebami, chęcią posłuchania czegoś, mam nadzieję, wartościowego, więc nie będę już przedłużać i zaczynamy. Dzisiaj chciałabym opowiedzieć Ci o 5 takich, myślę, mało znanych faktach dotyczących ochrony komórek jajowych przed stresem oksydacyjnym, przed wolnymi rodnikami za pomocą antyoksydantów. Pierwszą taką ciekawostką jest to, czym w ogóle są wolne rodniki i to, że one są cały czas produkowane w Twoim organizmie, nie są wcale dostarczane z zewnątrz, to znaczy pod wpływem różnych czynników z zewnątrz mogą być produkowane w nadmiarze, ale to też nie jest tak, że masz pełną kontrolę nad tymi wolnymi rodnikami. Wolne rodniki to są takie atomy lub cząsteczki, które mają niesparowany elektron i przez to stają się takie wręcz agresywne. One szukają tego elektronu do pary i atakują inne komórki, w tym komórki jajowe. Wolne rodniki są cały czas produkowane przez Twój organizm, bo są one też potrzebne. Paradoksalnie są potrzebne, choć mówi się o nich głównie negatywnie. To te wolne rodniki są niezbędne między innymi do przekazywania sygnałów międzykomórkowych. Więc gdzie ten problem? Czemu my się w ogóle bronimy przed tymi wolnymi rodnikami, skoro po pierwsze organizm je wytwarza, a po drugie mają one jakieś ważne funkcje? Bronimy się przed ich nadmiarem. Jak to w życiu bywa, coś w pewnych ilościach jest ok, ale jak już jest za dużo, no to zaczyna się robić niedobrze. Tak właśnie jest z wolnymi rodnikami. Wolne rodniki uszkadzają, przyspieszają starzenie się Twoich komórek jajowych. Zaczynają atakować ich DNA, ich mitochondria, przez co nie tylko te komórki jajowe gorzej funkcjonują, bo mitochondria są takim miejscem, gdzie jest produkowana energia potrzebna do ich pracy, ale też zmniejsza się przez to szansa na zapłodnienie i urodzenie zdrowego dziecka, ponieważ te wolne rodniki, uszkadzając struktury komórkowe Twoich komórek jajowych, powodują, że te komórki jajowe są słabsze, więc istnieje większe ryzyko wad wrodzonych u dziecka, jeśli już dojdzie do zapłodnienia. I właśnie dlatego chcemy obronić się przed tym nadmiarem wolnych rodników. A dlaczego po 30 jest to takie ważne? Bo z wiekiem Twoje komórki jajowe się starzeją. To po pierwsze, dlatego nie chcemy narażać ich na dodatkowe czynniki, które przyspieszają ten proces.
Kolejna sprawa jest taka, że Twój organizm wraz z wiekiem produkuje mniej takich naturalnych obrońców, jak chociażby melatonina, które chronią komórki jajowe przed wolnymi rodnikami. Skoro mowa o obrońcach komórek jajowych przed wolnymi rodnikami, to przejdę teraz do drugiej ciekawostki, która dotyczy linii obrony Twojego organizmu przed tymi wolnymi rodnikami. I jest kilka takich linii. Jedną z nich są antyoksydanty, o tym mówi się dużo, bo antyoksydanty przyjmujemy wraz z dietą, z suplementami, także ziołami. Te antyoksydanty to na przykład witamina C, witamina E, cynk. Kolejna linia obrony, o której mówi się mniej, a jest nie mniej ważna, to enzymy antyoksydacyjne. I tutaj uwaga, ważna rzecz, do funkcjonowania tych enzymów niezbędne są m.in. witaminy z grupy B, chociażby kwas foliowy, o którym mówi się dużo przed ciążą, ale też niektóre składniki mineralne, m.in. cynk, żelazo, miedź. Miedź jest akurat takim pierwiastkiem, o którym gdzieś tam mało się słyszy, ale jest naprawdę ważne. Trzecia linia obrony to są tak zwane enzymy naprawcze, ale one wchodzą już w takiej sytuacji awaryjnej, można powiedzieć, gdy jest potrzebne naprawienie tego uszkodzonego DNA. Trzecia ciekawostka jest taka, że antyoksydanty działają wspólnie. One lepiej działają, gdy są razem niż osobno, ponieważ uzupełniają w pewnym sensie swoje działanie. Dlatego tak dużo mówi się o tym, że dieta ma być urozmaicona, ewentualnie wsparta suplementacją, tylko tu też pytanie przy tej suplementacji, czy skupiamy się tylko na jednym składniku, którego gdzieś tam brakuje w diecie, czy na kilku. To już pozostawiam do odpowiedzi specjaliście, który z Wami współpracuje. Jeśli potrzebujecie pomocy, to zapraszam do mnie na konsultację, link w opisie pod filmem. Wracając do tego wspólnego działania antyoksydantów, to takim doskonałym przykładem są dwie witaminy, witamina C i witamina E. Witamina C jest potrzebna do regeneracji witaminy E. Gdy witamina E zwalczy ten wolny rodnik, witamina C ją regeneruje, żeby mogła sobie dalej funkcjonować. Dlatego szukamy tych antyoksydantów w urozmaiconych posiłkach i w indywidualnie dobranym planie suplementacji, który uwzględnia też to synergistyczne działanie. Jeśli chodzi o to synergistyczne działanie, to widać je chociażby w badaniach naukowych. W jednym z nich zaobserwowano, że kobiety z endometriozą, które odczuwają dolegliwości bólowe, mają mniejszy ból, ale nie jak przyjmują właśnie, czy urozmaicają dietę osobno tam witaminę C czy E, ale jak te witaminy pojawiają się razem, te witaminy C i E, o których właśnie mówiłam.
Kolejna ważna rzecz, taka myślę ciekawostka, to to, że antyoksydanty występują nie tylko w warzywach, owocach, innych produktach roślinnych, ale także w produktach zwierzęcych. Przykładem jest łosoś. Łosoś zawiera astaksantynę. Astaksantyna to jest związek należący do karotenoidów. Ma on silne właściwości antyoksydacyjne. Ciekawostką jest, że ta astaksantyna działa ponad 60 razy lepiej w zwalczaniu wolnych rodników niż słynna witamina C, przepraszam bardzo, a także około 10 razy lepiej niż na przykład słynny beta-karoten. Tak oto doszłyśmy do ostatniej, piątej ciekawostki i ta ciekawostka jest zarezerwowana dla melatoniny. Melatonina to jest hormon produkowany w szyszynce. Jest to mały gruczoł znajdujący się w mózgu, to tak bardzo w skrócie. Melatonina jest jednym z najsilniejszych antyoksydantów. Niestety są takie dwie rzeczy, które zaburzają jej wewnętrzne wydzielanie. Pierwszą jest wiek. Wraz z wiekiem zdolność organizmu do produkcji tej melatoniny maleje, szczególnie po 40 roku życia, więc jeśli planujecie ciążę po 40, no to musicie szczególnie uważać na tą melatoninę. Drugi taki czynnik, który zaburza produkcję melatoniny, jest nieprzestrzeganie higieny snu i tutaj mam na myśli takie późne kładzenie się spać, narażenie na to światło emitowane przez telefony, telewizory, laptopy, czyli nieprzestrzeganie takiego rytmu dobowego, można powiedzieć, higieny snu i wiek. To są dwa takie czynniki, na które warto zwrócić uwagę. Na wiek niestety nie macie wpływu. Na razie, może kiedyś wymyślą jakiś kamień filozoficzny, ale macie wpływ na swoją higienę snu, to czy korzystacie z telefonów, laptopów, czy oglądacie telewizję do późna, kiedy się kładziecie spać. Na to jak najbardziej macie wpływ i zachęcam Was do tego, żeby przestrzegać tej higieny snu, jeśli staracie się o dziecko po 30. Dodatkowo możecie zadbać o to, aby wzbogacić Waszą dietę w produkty bogate w tryptofan, który jest niezbędny do produkcji melatoniny, a także, żeby rozważyć suplementację melatoniny, ale to po raz kolejny zostawiam do indywidualnej konsultacji. I to jest tak naprawdę wszystko, wszystkie 5 ciekawostek, które dzisiaj chciałabym Ci powiedzieć, bo już mamy prawie 10 minut filmiku, więc Twoja uwaga spada. Myślę, że nie ma sensu tego przedłużać, aczkolwiek jest jeszcze bardzo, bardzo dużo rzeczy, które chciałabym opowiedzieć.
Nie zmieszczę się w tym filmiku, ale zapraszam Cię w inne miejsca, gdzie możesz znaleźć takie informacje, które publikuję dla kobiet właśnie z endometriozą, niepłodnością, dla kobiet, które starają się o dziecko po 30, chcą zadbać o komórki jajowe, inne aspekty płodności. Jest kilka takich miejsc, między innymi prowadzę newsletter, czyli takie darmowe maile o nazwie Misja Ciąża 30+. Można się do niego zapisać, można się zapisać do grupy facebookowej. Zachęcam też do obserwowania mojego Instagrama, TikToka, bloga. Wszystkie linki znajdziesz w opisie pod filmikiem, bo nie jestem tu w stanie ich podawać. I bardzo dziękuję Ci, że dzisiaj ze mną byłaś. Mam nadzieję, że te ciekawostki były faktycznie ciekawostkami, a przynajmniej w jakimś tam stopniu i że coś Ci się przyda. To do zobaczenia, do usłyszenia.